Eventowa lokacja złotego kociołka jest zanim event w ogóle wystartuje. Ej, rzeczywiście!
Mimo da się trafić nawet najtańszego huge peta.
Mit potwierdzony. No dzień dobry widzowie, ostatnio było bardzo dużo aktualizacji w Pet Simulator X, dlatego w dzisiejszym odcinku wraz z Shiianą, dzień dobry, będziemy, widzowie, obalać, pograbiać i ogólnie robić wszystko z mitami.
Hej!
Tak czy jak widzowie, na samym starcie oczywiście stawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonem, bo to jest giga istotne, widzowie, żeby subskrybować. Wiecie, że z bólem serca, ale do dania mam huge flopę.
O ja, aż tak kochasz widzów?
Aż tak mocno kocham widzów. Widzowie, ty drogi widzu, subskrybujesz kanał w tym momencie, zjeżdżasz tam na dół, subskrybujesz mnie, subskrybujesz Shiiana Gry. Chociaż Shiiana Gry chyba nie trzeba subskrybować, bo masz po pięć tysięcy subów dziennie, nieważne. Drogi widzu, piszesz swój nick z Robloxa, to jest bardzo istotne. No i zostawiasz lajka. Przy okazji, widzowie, dla ludzi, którzy... Przejdźmy w takim razie do mitów. Jak dasz pety do Daycare z Royalty, to dostaniesz więcej gemów. Lajkujcie, żeby widział.
Ej, ciekawe.
No, ej, bo słuchajcie widzowie, bo słuchajcie, pety ogólnie mają różne, wiadome ulepszenia po prostu mają swoje. Nie wiem, gdzie moje się ukryły, ale możliwe, że są właśnie w daycare'ze, więc zapraszam do daycare'a. Jak myślisz, potwierdzamy czy nie potwierdzamy? Ja myślę, że coś w tym może być.
Może to działać. Ja uważam, że to będzie prawdziwy mit.
Ja też uważam, widzowie, więc słuchajcie, wejdźmy na razie sobie tutaj, enroll. No i jak widzicie, tutaj mamy zwykłego peta z coinami, magnetem, giftami, no generalnie nic specjalnego. I on, jak widzicie, ma tutaj dwa przecinek trzy trzy dwa trzy jeden, więc można powiedzieć, że tutaj mniej więcej tak wyglądają jego statystyki, do trzystu pięciu milionów też. Dobra, teraz widzowie dajemy z Royalty. Tutaj mamy Royalty i uwaga, <gasps> zmieniła się liczba! Mit potwierdzony!
Naprawdę?
Tak, słuchajcie, mit potwierdzony i ja chyba wiem dlaczego. Mi się wydaje, że tu chodzi o to, widzowie, że jak macie pety z Royalty, no to generalnie sytuacja wygląda tak. Pety mają wtedy sto procent więcej damage'a, zarabiają więcej diamentów, bla bla bla. Ale mi się wydaje właśnie, że tu chodzi o to, że one robią więcej damage'a, więc statystyki, widzowie, wpływają na Daycare'a, dlatego możecie sobie pod Daycare'a zrobić specjalny zestaw petów. Myślę, że mega spoko sprawa.
Fajna ciekawostka w ogóle od widza.
Fajna ciekawostka od widza.
Mega fajna.
Dawajcie, widzowie, mity, bo będziemy dalej tą serię kontynuować, mimo tego, że mój tryb już wychodzi, będę się starał z niego jak najwięcej nagrywać. No to myślę, że raz w tygodniu tych pogromców chociaż wrzucić tutaj z peta będzie spoko. A spoko jest również kolejny mit, czyli...
Jeden z domków w nowym evencie ma ukryte drzwi, do których możesz wejść wciskając E.
Eee, dobre.
O!
Nie no, słuchajcie widzowie, będziemy próbować, chodź tutaj do świętego Patryczka, lecimy.
Ale się zaciekawiłam tym!
Ale słuchajcie, bo tutaj często są w ogóle takie w pecie rzeczy, co nie wiem jakby, czy było, wiesz, knock knock i pokpety, czy były jakieś inne, inne rzeczy.
Tak.
Więc widzowie, słuchajcie, pierwszy domek, no to chyba tutaj nie ma, nie ma nic.
Dobra, szukamy.
Czekaj, a możemy wcisnąć się, nie, słuchaj, nie ma...
A może z tyłu można wejść?
O, czekaj.
Uwaga.
Nie, z tyłu jest zablokowane niestety.
Nie.
Kolejny domek, no niestety widzowie, ale no nie ma tutaj niczego.
Do trzech razy sztuka.
Do trzech razy, w sumie do czterech, do pięciu nawet tutaj. Okej, tutaj też się nie da. Tutaj widzowie, przedostatni domek i ostatni, największe ma drzwi, więc... A nie, przed, jeszcze, jeszcze są domki.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O nie.
Dobra, jeszcze, no nie, no nie.
Coś tutaj chyba... A, nie można.
Dobra, a czekaj, knock, Knock. To już kiedyś było, widzowie, zobaczmy, czy się nam otworzyło coś. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No, wydaje mi się, że tutaj nie mamy, mimo tego knock knock pisania, co kiedyś działało rzeczywiście na jeden budynek. Bo tutaj niektórzy mogą wyśmiać, haha, pisanie na czacie i co? No kiedyś to działało, widzowie, na jeden z budynków na pierwszej krainie, więc wtedy były pokpety.
O G pamiętają.
O G pamiętają, ja chyba mam nawet jakieś takie pokpety tutaj w ekwipunku. Tak, mamy tutaj Pokcata, widzowie. No mam te pety, o, Pok Dragon, nawet Dark Matter, widzowie, jak widzicie, w milionach w ogóle to były liczby. Więc no niestety, ale mit obalony, widzowie, obalony mit. No i bardzo mi przykro z tego powodu. Widzowie, pamiętajcie o tym, że dwudziestego czwartego marca startuje mój tryb w Roblox, czyli Jumping Pet Simulator, a tutaj codzienny leak, bo codziennie, widzowie, do wyjścia trybu będę wam dawał jakieś leaki. E, napiszcie w komentarzu, co to jest, przy okazji swój nick z Robloxa. Jeśli jesteście na grupie Jomao Games, to może trafią do was jakieś robuxy. Nie wiem, tak słyszałem, widzowie. Napiszcie mi, czym to jest i co może tam się znajdować. sześć dni do startu.
Jak masz teleport na ostatnią krainę z jajkiem w nowym evencie, to masz skrzynię, więc może w P T dwa będzie ta skrzynka. Pozdrawiam.
Ej, słuchaj, bo pamiętasz, jak y, wszedł event, co nie?
Ha? No.
Pamiętasz, kto wtedy ci pomógł na koncie grać i ci zdobył wszystko praktycznie?
No ty.
No, no to teraz masz misję, chodź. <laughs> Chodź, idziemy sobie na Patrick's event, więc sobie tepnij się tutaj.
Okej, dobra.
Widzowie, no niestety ja tutaj nie odblokowałem ostatniego questa, bo u Żanetki bardziej się skupiłem, żeby to zrobić, więc no nie mam dostępu.
O nie, nie masz go do tej pory.
Nie mam go do tej pory, ale ty możesz tam wejść. No i słuchaj, tam za jajkiem, możesz sobie polecieć tam za jajo. I co tam widzisz, co tam widzisz, powiedz mi.
Aha. To są jakby drzwi w sumie.
Ej, to są drzwi, okej. Ej, widzowie, no to powiem wam tak, może to jest możliwe, że to będzie dalsza część eventu, bo pamiętajcie, widzowie, że ostatnio, nie wiem, czy pamiętasz, ale event walentynkowy, mimo że walentynki w ogóle trwają jeden dzień, to walentynkowy event trwał dwa tygodnie ponad i jakby były dwa party, co nie?
To fakt.
Więc widzowie, jest duże prawdopodobieństwo, że również tym razem będziemy mieli event składający się z dwóch partów, a jak widzicie, tutaj zupełnie nie ma niczego takiego. A ostatnio, widzowie, pamiętasz, gdzie się przechodziło, którędy i tak dalej, żeby dostać lepsze jajka?
Ej, rzeczywiście, w tej samej miejscówce.
W tej samej miejscówce, czyli trzeba było przejść pod wodospadem, a tutaj możliwe, że będziemy przechodzić przez drzwi. Dlatego, widzowie, nie możemy go potwierdzić, nie możemy zaprzeczyć, nie możemy nic zbytnio zrobić z tym mitem, ale możemy stwierdzić, że rzeczywiście coś takiego jest, więc dziękujemy widzu. Miejmy nadzieję, że tutaj coś takiego będzie.
Nie no, słuchajcie, to po prostu mnie coś chyba strzeli. Filip nie potrafi czytać, co to za Y. Ja gram na padzie, wiecie, w Robloxa? Ja może na szybko wytłumaczę. Jak wejdziemy sobie w teleport i mamy tu ikonki. Mamy jajo, tam możemy się tepnąć i kupić jajo. Jak widzicie, można kupić jajo, ale mamy też płomienie. Znaczy, nie wiem, to jest jakieś kółko, czy wygląda jak czarna dziura, ale jest biała. Ale mamy ikonkę skrzyni. I o to chodziło w tym micie, że mamy tu ikonkę skrzyni, więc na sto procent ja potwierdzam ten mit ja jako Barty Bomba za Filipa i za Żanetkę dzisiaj, że na sto procent będzie part dwa ze skrzynką i z nowymi jajami, gdzie będzie jeszcze większa szansa na Huge'a. Także No co, mit potwierdzony, pozdrawiam serdecznie, zostawcie suba, Barty Szef, dzięki, siema.
Ja mam wrażenie, że tam będzie druga część eventu, widzowie. Jeśli nie, macie prawo mi napisać coś niemiłego w komentarzu, ale myślę, że będzie. Dlatego czekamy do eventu i przechodzimy do kolejnego mita. Jeśli sfuzujesz cztery nowe Golden Legendary, to wejdzie Rainbow, a tak normalnie potrzebujesz dziesięciu lub dziewięciu. Okej, no i słuchaj, tutaj mamy legendarki.
Ej, ciekawe.
Weź ty też sobie podrob, co? Żebyśmy mieli ich trochę, bo no mamy deficyt.
Aha. Tylko sobie muszę włączyć usuwanie legendarek najpierw.
Tak. Jezus Maria, od razu dwie. Dobra, dobra widzowie, więc wystarczą cztery. Okej, to już mam, to już mam. Dobra, to już nic nie trzeba.
O.
Ile tych legendarek tu dropi w ogóle? Dobra, lecimy w takim razie sobie Spawn World y, Forest. Chyba to był Forest, tak mi się wydaje, że to był Forest. Tak, to był Forest, widzowie. Nie, my... nie, nie był. To była plaża, to była plaża, widzowie. No i teraz, widzowie, oczywiście unequip tutaj. No i podchodzimy sobie, no i mamy nasze legendarki, czyli Clover Fairy. Więc w tym momencie, widzowie, wystarczy sobie weźmiemy, zaznaczymy cztery. No i słuchajcie, potrzebujemy czterech, żeby dostać Rainbow. A tak to potrzebujemy znacznie więcej. Zobaczmy w takim razie. Ej, rzeczywiście! Nice!
Udało się?
Udało się, mit potwierdzony. Zobaczmy jeszcze raz. Dobra, widzowie, sto procent szans. sto procent szans.
Raczej wątpię, żeby dwa razy z rzędu się trafiło, co?
Trzy razy z rzędu. Dobra, widzowie, więc...
O, wow!
Ej, widzowie, to jest giga oszczędność, dlatego warto subskrybować ten kanał, bo jeśli, widzowie, nie wiedzieliście o tym, no to prawdopodobnie mogliście stracić bardzo dużo czasu, bardzo dużo petów, bardzo dużo wszystkiego, a tak to wiecie, wiesz, ty drogi widzu. Tak czy jak, widzowie, lecimy do kolejnego mitu.
Jak będziesz miał trzy kotki Rainbow z update'u Świętego Patryka, to wyjdzie ci z maszynki Fuse'u Rainbow Corgi, a z trzech Rainbow Corgi z eventu Świętego Patryka masz Rainbow Legendę.
Ej, ale to jest recykling w ogóle, ej! Dobra, lecimy, widzowie, w takim razie.
Skomplikowany mix. Mit.
Nie no, słuchaj, jest git, jest git. Ja uważam tutaj, widzowie, że bardzo fajny micik. Dziękujemy serdecznie za niego. Słuchajcie, tutaj jak widzicie, dropimy sobie tutaj bardzo fajnie, bardzo pięknie. No i jakby widzicie, dropimy różne fajne pety, ale załóżmy, że nie macie zbytnio czasu, widzowie, bo nie wiem, bo mama przychodzi wam do pokoju, nie wiem, wali was w ucho, albo nie wiem, stary wyciera wami podłogę. Wiecie, o co chodzi, widzowie? No różne rzeczy się dzieją w domu, co nie? Nie macie zbytnio czasu, żeby sobie zagrać. I tak się nagle składa, że kurczę, dropicie sobie te pety, co nie? Ja tutaj sobie jeszcze trochę dropnę, żeby mieć pewność, że je mamy.
Ja na przykład jestem pod wrażeniem, jak widzowie odkrywają takie mity. Naprawdę, to jest kwestia siedzenia w tym pecie długich godzin i robienia różnych kombinacji, żeby to odkryć.
To prawda, więc widzowie, okazuje się nagle, że o kurde, możecie sobie z tymi petami coś zrobić. Lecicie sobie na main, czyli na kopalnię. No i na kopalni macie do robienia tutaj rainbowów, nie? Wchodzisz, mówisz tak, poproszę dużo rainbowów. No i widzowie, tak się składa, że zaczynamy potężny recykling. Słuchaj, najpierw mamy wrzucić tutaj cztery kotki, prawda? I za cztery kotki dostaniemy jednego korgi.
Trzy chyba.
Mmm, pół. Nie, cztery. No i mamy korgi, zgadza się, widzowie, mamy. Teraz wrzucamy właśnie korgi, trzy korgi i dostajemy legendę.
Dostajemy, dobra, let's go! Jest git, widzowie, w takim razie mit potwierdzony. Ej, fajny ten recykling, nie?
Fajnie, no. Mega spoko to działa.
Mega to jest spoko, więc widzowie, mega mit, mega, mega jest również mój tryb, który startuje dwudziestego czwartego marca, widzowie, o godzinie osiemnastej. Ja to... Przejdźmy również do kolejnego mitu. Kiedy połączysz daycare i nabijanie coinów w Cat Kingdom na sejfach, jesteś w stanie wyciągnąć jeden trylion coinów dziennie, co może starczyć nawet do końca drugiego partu eventu. Ej, dobra, i słuchajcie, widzowie, tutaj ja coś powiem, co nie, bo generalnie ja już o tym robiłem odcinek, ostatni odcinek w ogóle, który wrzucaliśmy z Pet Simulatora, dlatego odsyłam was do tego odcinku, ale rzeczywiście, widzowie, tak jest, dałem wam tam pełny poradnik do tego, jak zdobywać te coiny, dlatego tutaj od razu mit potwierdzam, nie mam co tutaj sprawdzać. Jest rzeczywiście tak, że jeśli odpowiednie rzeczy zrobicie, odpalicie sobie Cat Kingdom i obejrzycie sobie właśnie mój ostatni odcinek, który jest już na kanale, no to właśnie bijąc te sejfy tutaj bardzo ładnie, bardzo pięknie, jesteście w stanie naprawdę bardzo dużo zarobić pieniążków. Ty też chyba stosowałaś ten sposób, co nie?
No oczywiście, od Filipka wiedziałam go.
O, oczywiście, widzowie, słuchajcie, no ten kanał warto subskrybować dla takich właśnie pięknych rzeczy. Będziecie dropić fajne pety, będziecie dostawać bardzo dużo fajnych, no co, itemów. E, dlatego po prostu odsyłam was do tego poradniczka. Mit potwierdzamy, bo to wszystko prawda, widzowie, jesteście w stanie naprawdę dobić tyle coinów, że wam starczy do końca eventu. Ja mógłbym w sumie tutaj dalej sobie klikać, ale po co? Na razie mam tyle tego, że raczej nie przyda mi się już więcej, przynajmniej na jakiś czas. Za to przyda mi się, widzowie, kolejny mit, którym jest: twój stary nawalił kloca na spawn w trawie, lajkujcie, żeby widział. Ta?
O, a to ciekawe.
To mega zajawa.
Idziemy sprawdzić?
Idziemy sprawdzić. No nie wiem, widzowie, nie wiem.
Nie.
Dobra, widzowie, patrzymy na spawna w trawie.
Dobra, lecimy.
Ty, rzeczywiście, drogi widzu, masz rację. Aczkolwiek wydaje mi się, że, że to twój stary zrobił, bo tylko twój stary byłby w stanie takiego wielkiego kloca tutaj zawalić, więc widzowie, mit obalony. To nie był mój, tylko to był twój, użytkowniku Dawid X X X. Pozdrawiam serdecznie całą rodzinę twoją. Przede wszystkim starego. Mega.
Odbieranie interesu z banku nie działa już od parunastu update'ów.
Serio? A ty w ogóle wiesz, co to jest, czy nie?
Nie wiem, co to jest w ogóle.
Bo jest taka lokata jakby w banku. Chodź do banku, chodź do banku i masz My Bank, co nie? I generalnie sobie chodzisz w opcję i masz tam kole- w opcję i masz collect interest na samym dole.
Aha. <gasps>
I uwaga, this temporary disabled. <gasps> Wow!
O nie!
Mit potwierdzony! Ale to rzeczywiście, widzowie, działało i można było, wiecie, w zależności od tego, ile mieliście diamentów w banku, to tyle do takiej lokaty jakby mieliście i dostawaliście co dwadzieścia cztery godziny.
Ej, to jest mega O P! To jest bardzo O P! Znaczy było.
No niestety to już tak, już było, więc widzowie, no niestety, ale to już nie działa, więc no niestety, ale, znaczy niestety, no mit potwierdzony, ale no niestety opcja już nie działa. A wiecie, co będzie działać, widzowie? Mój tryb. <laughs>
Ludzie znienawidzą ten tryb.
Nie, nie, no przepraszam, widzowie, ale no wiecie jak jest, dobra, nieważne. Lećmy do kolejnego. Eventowa lokacja Złotego Kociołka jest widoczna spoza mapy, zanim event w ogóle wystartuje. Ej, to by było dosyć mocne, jeśli, widzowie, dałoby się w ogóle tam wejść, bo kurde, no może jest taka opcja, nywy, ale no żeby odblokować tą trzecią misję tego trzeciego questa, którego ja jeszcze nie odblokowałem, bo robiłem sobie, no, no robiliśmy inne rzeczy, na przykład mój tryb. <laughs> To nie miałem czasu, żeby...
Nie, nie wierzę. To jest, zaspamujcie w komentarzach Jomao, kto ogląda tego momentu i już ma dojść.
<laughs>
Dobra, więc widzowie, sprawdźmy w takim razie, czy będziemy mieli tutaj rzeczywiście, bo ten kociołek, widzowie, nie chodzi o ten kociołek, tylko widzowie, chodzi o taką dużą, taki duży, co tutaj tęcza się pojawia i w ogóle. Tutaj widzowie sobie możecie wbić, tak, o. No i tutaj, jak widzicie, widzowie, nic nie widać. No tutaj ten kociołek powinien być, a go nie ma, więc widzowie, było nim i nie ma, Amba Fatima, wiecie o co chodzi. Więc no niestety, ale nie ma czegoś takiego, mit obalony, widzowie. No i co?
A ja nie mogę nawet tu wejść.
Ty nie umiesz, ja jestem, słuchaj, hoverboardzistą potężnym.
Dobra, siema.
Mega, widzowie, mega. Więc słuchajcie, mega również będzie kolejny mit.
Mimo eventowo zwiększonego lucka, użycie wszystkich potionów, nawet tych serwerowych na szczęście, i posiadanie wszystkich Game Passów, nie da się trafić nawet najtańszego Huge Peta.
Słuchajcie, widzowie, w tym celu odpaliliśmy wszystkie tutaj Game Passy, był wszystkie, patrzcie, wszystkie Game Passy kupione.
O,
Tutaj łącznie, widzowie, zostało wydane jakieś dwadzieścia pięć tysięcy robuxów, ponad. Patrzcie, kurde, tutaj to, widzowie, odpalone, to odpalone, to odpalone wszystko, widzowie. Jeszcze tutaj moglibyśmy lecieć na The Voida, widzowie, i mówić, o, kurde, faja, ale tutaj se na The Voidzie odpalę, co? Mówisz ta, co odpalam na The Voida, pa, ram, pam, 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 tak robisz, a nawet więcej, widzu. I masz se taką na przykład Shianę, co nie? I się okazuje, że ona dropiła przez około dwadzieścia cztery godziny w ostatnim odcinku, który macie w karcie tutaj na górze i e, i nic, widzowie, więc czy tutaj jest fajnie i że dropią te rzeczy?
Tak. I nic.
Nic bardziej mylnego, widzowie. Otóż, widzowie, graliśmy trochę, peta ani jednego, ani widu, ani słychu, nic. Więc, widzowie, ja sobie tutaj zostawiam po prostu postać na czterdzieści osiem godzin, chociaż nie, bo będę grał w swój tryb, to nieważne, widzowie. Może jak już beta się skończy, widzowie, to sobie odpalę, no i możemy otwierać jajka przez cały tydzień. Nie ma problemu, ja dla was sprawdzę, ale legitnie, totalnie, prawie nikt nie jest w stanie dropnąć tych nowych huge'y. Prawie nikt ich nie ma. Napiszcie w komentarzu, czy wy dropnęliście, czy nie. Ja uważam, że praktycznie nikt nie jest w stanie tego dropnąć, bo szansa jest zbyt mała. Preston strollował nas, widzowie. No niestety, ale taka prawda, widzowie, więc no jest jak jest. A więc, widzowie, pamiętajcie o tym, żeby wbijać na kanał Shiianah Gry, bo tam, widzowie, robimy największy przyrost w Polsce, więc naciśnijcie sobie tutaj na jej buzię i będziecie mieli jej kanał. Przy okazji tutaj macie jej poprzedni odcinek.